O, trzeba wstać. Na, na górze się, na górze jest o tyle fajnie, że trzeba wchodzić takimi stromymi schodami. O. To teraz nagrywam telefonem, nie mam kamery. Tutaj jeszcze w ogóle takie... O, deska się odrywa, tutaj gwoźdź. Trochę niestabilnie, ale... Ale nie wiadomo. Tak to wygląda. I tutaj pierwszy pokoik. Takie łóżeczko. Taki materacyk. Troszkę pipsowy. To jest okienko. Odkurzacz. O, tutaj jest taki pokój, myślę, przygotowany dla dzieci. Są takie obrazy. Jakieś kwiatów. Też takie ładne, ładne. Yy, Inga jaka się malowała. Tutaj są dwa łóżka. O, widoczki. Tutaj jest taki pokoik, taki, bym powiedział, dziadkowy. No, w ogóle to wszystkie szafy w ogóle to normalnie jak trzydzieści lat temu. Ja tak cicho jestem. Jest jeszcze dość wcześnie. Niektórzy śpią. Nie będę ich nagrywał. Później lepiej pokażę pokój, w którym śpię ogólnie. Właśnie w nim jestem. Tutaj jest piękny obraz, największy w ogóle w całym domu. Łapeczka na muchy, bo tu much komarów jest pełno. Mm. Tam jest łóżko, nie będę pokazywał tej osoby, która śpi. Mm. I tak, tutaj jest Balkon. Znaczy wiecie, to, to może być niezbyt ładne to, co ja nagrywam. Ale vlogerem nie jestem, doświadczenia nie mam. O, tutaj są takie moskitiery, trzeba wyjść. To jest balkon. Drewniany, ładny. W ogóle tu można na dach wejść sobie. Oczywiście nie będę wchodził. Takie piękne pole tu wszędzie, tu wszędzie. No i oczywiście tam jest ognisko, tam jest grill za tymi krzaczorami, tu jest studnia z wodą, tamten dach to jest taki domek, bo tu dużo jest takich jakby kanap, poduch na dworze, na przykład tam na grillu. I jak napada deszcz, to ta cała gąbka jest mokra, więc można tam schować to, taki schowek na poduszki czy coś. Tam są huśtawki. Tam jest stodoła, nie wiem, co dokładnie jest w stodole. Tam jest pole, można sobie posiedzieć na snopku siana. No. Tam jeszcze dalej można iść, ale to wam później pokażę. I ogólnie ja mieszkam w takim hardkorowym miejscu, że nie wiem, trzydzieści kilometrów przed tym, jak dojechałem, był taki napis: Afrykański pomór świń, teren zagrożony. Co nie? Mieszkam w hardkorowym miejscu. He, mucha. Spadaj. No. O, tych krzesełek to w ogóle chyba nie widziałem. Jest tak pięknie cicho. Nikt nie przeszkadza. Nikt nawet nie pracuje na polach. A czy słychać, ale to dalej. Bo wczoraj tu, wczoraj tu pracowali, były te żniwa. Widać jeszcze tam. Tam, tam, tam jeszcze będzie trzeba kosić. O. Ale już robi, robią żniwa, już się zaczynają. Wszędzie te snopki. Można na nich sobie usiąść, się poturlać. Znaczy one ciężkie ogólnie. Bardzo ciężkie, ale turlaje się bardzo łatwo i, lek i lekko jakby. No.
Jest pięknie, a w ogóle nocą. Nocą nie ma co nagrywać telefonem, bo ja nie wiem, czy wziąłem w ogóle kamerę. Ta kamera też nie wiem, czy jest na tyle dobra, że nagra noc. Słuchajcie, do północy siedziałem i podziwiałem gwiazdy. Ja widziałem, jak gwiazdy spadały. Ja widziałem wszystkie normalnie satelity. Widziałem e, I S S, stację e, kosmiczną, wiecie. I S S widziałem tam na niebie wszędzie. E, widziałem mm, jakieś, no pełno gwiazd ogólnie było, tak. Widziałem duży wóz, mały wóz. Yy, no tam było dużo innych gwiazdozbiorów też widocznych na niebie. O kurde, jakaś mucha. Yy, no. No naprawdę niebo było takie piękne. Takie... O. Tak się... W... O. Tak się wchodzi tutaj. O. I to... No i widziałem też samoloty. Mówiłem już, że widziałem spadające gwiazdy, ale... Kurde, naprawdę. Jeszcze e, o, tak o północy, po północy zaczęła burza być, ale nie u nas. U nas nie padało, ale gdzieś niedaleko. Z tego co wynika, to tam jest wschód. Tam jest wschód. Kurde, bo teraz wzeszło słońce tam. A ja myślałam, że tamtędy księżyc wschodził. Kurde, ale dobra. Mm. I teraz się zagubiłem i nie wiem, co powiedzieć. No cóż, no. Taka paproci. Tak, teraz będę paplotał. Takie oto widoki ogrodu. Ogród jest wielki, pola obok. Tam jeszcze później pokażę ten lasek, tam można wejść. W ogóle tam koło stodoły jest pełno grusz i tam gruszki jeszcze nie dojrzałe spadają. I tam normalnie jest cały chodnik z tych gruszek. One są takie mięciuszkie, bo już po, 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 poobciskane. Pochodzone, że tak nazwę. No. Teraz możecie podziwiać piękno. Piękno Podlasia. Zostawię was samych. Znaczy ja tu jestem, ale nic nie mówię.
Wyszedłem z domu. Jak widać, tutaj jest y, dużo takich poduszek. Właśnie to akurat jest jeszcze na werandzie, to tutaj jeszcze nie ma takiego problemu. Jak napada, to nie będziemy płakać, ale w sumie w ogóle nie będziemy płakać, ale e, no, ale już jak te poduszki są na, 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 na zewnątrz jakby niekryte. O, właśnie mówiłem. Są żniwa. Z tego balkoniku wam pokazywałem wcześniej. Będzie podzielony na wiele części. Wiele, wiele części, bo tak z początku myślałem, że zrobię jeden odcinek. Ale jak ja teraz myślę, to ten odcinek, kurczę, będzie trwał co, trzy godziny? No nie wiem. Tutaj, no. O, i tutaj jest ta chatka na poduszki. No. Szopa kamerzysty. Nie no, tak na serio to ja Kruszwila nie oglądam już od dawna. Od, od dawna, dawna, dawna. O, i piesek biegnie. No. I ogólnie ten mój film o biglach, co mm, ma dwanaście tysięcy wyświetleń. Tam prawie wszystkie zdjęcia. To są zdjęcia mojej słodziuszki. Tak. Co, kochana. No. O. Co, co, co? Tak, e, tutaj jest ławeczka. Grill jest. O, tutaj są zdjęte poduchy. Bo... Bo tu były poduchy. I te poduchy zostały zdjęte. Tam tu leży te snopy. No i te poduchy zostały zdjęte.
Jestem tu sam, no sam, ja nie jestem sam, ale sam jestem z rodziną, mi chodzi. Nikogo tak naprawdę to nie ma, znaczy dobra, ci rolnicy koło, ale tak to nic. No. To jest ta wysoka grusza. Ja nie wiedziałam, że to jest grusza. Ja bym nie pomyślał, że to jest grusza taka wysoka. Ja myślałam, że to, to niższe. Ej, serio? To ta grusza jest taka wysoka? Nie pomyślałbym, że grusza może być tak wysoka. Może dlatego, że mało grusz w życiu widziałem. No. Tak. Już mi się ślizgają buty. Patrzcie, ile tu tego jest. Można deptać sobie i deptać. A tu pole, snopki. I tam się idzie do pewnego miejsca. To miejsce wam pokażę później. A w ogóle dzisiaj ma być podobno ostatni słoneczny dzień, bo później ma padać. No cóż się mówi, smuteczek. Ale... O, węszy coś. Co? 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 No co, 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 co? A pod nogi chcesz mi wchodzić? Co, co, co? Nie wolno. Wczoraj właśnie przy ognisku sobie patrzyliśmy na niebo. O kurczę, tutaj jeszcze jest brzoza na ognisko, bo myślałem, że tylko jest tam to drewno, co było. Okej. Dobra, teraz wyjdziemy za bramę. O ile będzie otwarta, bo ja nie mam teraz kluczy do bramy, a jakiś samochód jedzie, żeby pies nie uciekł. Żeby moje kochana Liciulu nie, nie uciekła. O, tu jeszcze traktor. Dobra, cięcie. Może trzeba, trzeba nie wychodzić. Teraz może trzeba się z Licią pobawić. Z Licią, prawda? O ty, o ty. Zobaczymy, bo to nie masz już to? O ty, co to ma być? Co to ma być? A, bo ty się wygrzewasz, ja ci przeszkadzam. Tak? Masz, masz tu, masz tu. Jesteś królową teraz. Jesteś królową teraz. Królową trawy jesteś. No co ty robisz? Jesteś królową trawy. No, no, no. No. Królowa trawy. Kurde, komary. A nie, to muchy. Ja muszę wstać, bo te muchy mnie zaraz wszystkie otoczą.
A tego miejsca tutaj jest domek. Tego miejsca w ogóle wcześniej nie widziałem. Widzicie, tu jest płot, tu zbierają. Co tu jest? Ja widziałem, że tu pies chodził, Ricia. Taka siatka tajemnicza. Lol. No cóż, nie będę tam chyba wchodził. A, to jest studnia. Dobra, bo ja wiem, bo ja wiem, bo pani mówiła. Tutaj nam y, ten domek ten, od której ten domek y, wynajęliśmy, że tamta studnia, że tamta studnia to atrapa studnia jest nieco dalej. Studnia głębinowa. No, więc to jest ta studnia. To jest wszystko jasne, wszystko jasne. To jest ta studnia głębinowa. <clears throat> No co? Chcesz się bawić z patyczkiem, to się baw. No co licia, co licie. No, teraz idziemy tutaj, do tej tej atrapy studni, bo pani rzeczywiście mówiła, że to jest atrapa. Nie wiem, czy to można podnieść. Lepiej nie podnosić. Yy, dość ciężkie jest, jedną ręką nie podniosę. Może dwoma bym podniósł. No. Tak jak na działkach, tak jak w ogrodzie, proszę bardzo. I świeża woda leci. Można podlać roślinki. I tak jutro będą miały deszcz. Co, Ticia? Chcesz wody? Zaraz ci załatwimy wodę. Chcesz wody? Chcesz? Chcesz? Nie, no nie, jednak to nie jest studnia. To,
To, to nie jest studnia.
to jest śmietnik. To jest śmietnik. Pusty na razie, ale tam ma się śmieci wkładać. Co? Co, chcesz do śmietnika? Co ty, nigdy bym ci do śmietnika nie wrzucił. No. Bardzo zmieniam, z, zmieniam buty. Idę właśnie tam, tam do lasku. O, proszę bardzo, proszę bardzo, ze zwykłych butów na za małe kalosze. Ale proszę bardzo, dla, dla chcącego nic trudnego, ten to, to w ogóle ten. Yy, stopa mi się co prawda kończy tu, ale sobie tego używam inaczej. Wygodnie. Na polna droga. Taka, taka trawiasta, troszkę komarzasta. Idziemy do, do lasku i tu jest stawik. Pełno komarów jest, jeszcze jest yy, mrowisko. Mrowisko chyba czerwonych mrówek w ogóle.
No to jest oczko wodne takie wykopane, to jest dość głęboko. Proszę bardzo. O, tutaj widać jeszcze nie jest za bardzo dość głęboko. Się dalej. I tutaj następny mostek. O, co podjadasz te świnki? No, kolejny mostek ważki. O, śmietniczek wodny. Tutaj jest taka chatka. O, i tu jest taki, taka altanka, a tu jest taki pomost. O, ja w moich cudnych gumowcach. Jest to mrowisko. Patrzcie na te mrówki. Pełno tu, pełno tu ich, pełno, pełno. Taka chata. No przyroda piękna, jak to Podlasie, no. Podlasie to jednak Podlasie. Oj. Co to pajęczyna? Pajęczyna jakaś się we mnie wplątała. Gdzie tam? Tu może, tu może jest ta... Nie, to, to chyba nie studnia. Chyba było jakieś, jakieś metalowe coś na, na zawieszeniu. Myślałam, że to może tam się wieszało wiatr, to tam jest studnia. Co, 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 co? No. I tak to jest. No. Łódka deszczówką i w ogóle. I Ricia od, odepchnęła. O. O, bliżej do brzegu. Będzie trzeba tą łódkę od, od, odwodnić. Jaskie dosteptane. Ogólnie jasne, to są takie pospolite kwiatki. Tak a propos w całej Polsce, o ile się nie mylę. Ale są trujące, więc lepiej ich nie jeść czy coś. Wiem, że się z nich wianuszki robi i w ogóle. Ale no, taka wiadomość. Tak, z czego są trujące. No, nie jest, komary cały czas żrą. O, proszę bardzo. Proszę, i ten staw ogólnie jest zarybiony ogólnie. Ogólnie jest zarybiony ogólnie. Yy, no, tutaj są karpie i amury. Z tego, co mi wiadomo. Więc można łowić. Co, co, co? Proszę. Sobie fale? O, i teraz są fale. Proszę bardzo, macie piękne widoczki. Normalnie, jak z jakiegoś serialu. Nad rozlewiskiem. Pięknie.